W polityce międzynarodowej nie ma żadnych sentymentów. Bezpieczeństwo zapewni nam jedynie własna silna armia. Jeśli Ukraińcy chcą wsparcia, powinni pożegnać się z Banderą i zacząć traktować nas poważnie. Upomnę się o rodaków na Kresach. Trzeba budować polską siłę. Politycznych sporów nie zakończy prezydent miły, tylko silny i zdecydowany. Przywódca nie może być pierdołą. Proponuję system prezydencki i osobistą odpowiedzialność za władzę. Walczę i wzywam do walki, bo tylko tak możemy coś zmienić.